Bojka jaka jest, każdy widzi. Na początek robimy parę dmuchnięć, żeby trochę się tu powietrze już znalazło. Tak ze trzy cztery. Z jednej strony i z drugiej. Dobra, już trochę powietrza tu jest. Mo- możemy teraz wrzucić tutaj jakiś przedmiot do środka, typu tam, nie wiem, pilocik. Wszedł do środeczka i tutaj jest, mm, przynajmniej u mnie, takie jakby cztery numerki i chodzi o to, żeby to zawinąć właśnie w ten sposób. Raz, dwa, trzy, cztery. I jak już jest tak zwinięte, to tutaj jest taki cycuś i tu jest końcóweczka i to ze sobą łączymy. I następnie tutaj po bokach, po bokach też łączymy ze sobą. Tak. I z drugiej strony to samo. No. I teraz jest w takiej postaci jeszcze niedopompowanej. I żeby to było szczelne, trzeba to pompować do końca, tak, żeby było, żeby tutaj się zrobiło pod wpływem ciśnienia już szczelne połączenie. Więc tutaj jeszcze dmucham. Jest sztywniutko. No i teraz dzięki temu, że tu jest takie pozawijane i, i że tutaj jest, yy, nadmuchane, no to tutaj nie ma szans się przedostać żadna woda. No i wszystko jest elegancko. Sprawdzamy, czy gwizdek działa. Można pływać.